Witam Was, widzowie, bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem a propos transferów w LCK, które właśnie się wydarzyły, i różnych innych przypuszczeniach, co się będzie działo jeszcze w tym off-seasonie. A więc zaczynajmy. Pierwszą drużyną, którą tak naprawdę omówię, będzie Hanwha Life Esports i do Hanwhy przychodzi Delight, Delight, czyli były support Gen.G, uważany za jednego z topowych tak naprawdę w tym roku, głównie znany z wybitnego naprawdę Rakana. W sensie, jeżeli chcecie nauczyć się grać Rakanem, oglądajcie tego gościa, bo on jest na Rakanie niesamowity po prostu. A propos HL, to jeszcze tak. Viper i Zeka przedłużyli swoje kontrakty. I kontrakty również swoje przedłużyli Mowgli i Dendi, czyli trenerzy właśnie tej drużyny. Są jeszcze plotki a propos topside'u tej drużyny i ma być to właśnie na topie Doran, a na dżungli Peanut, czyli dwóch byłych, no byłych, <laughs> dwóch zawodników Gen.G z tego roku. I tak szczerze to mi się wydaje, że Hanwha Life Esports to będzie po prostu gorsze Gen.G, bo topside zostaje bez zmian, w sensie top i dżungla. Zamiana jest tylko na pozycji mida i AD carry tak naprawdę, gdzie ja Vipera osobiście akurat uważam za lepszego AD carry niż Peyza. W aktualnym momencie oczywiście. Peyz może się rozwinąć, może być lepszy niż Viper, nie wykluczam tego, ale dla mnie Chovy jest o wiele lepszym midlanerem niż Zeka. I nie wiem, w sensie mi się wydaje, że ta drużyna do playoffów powinna wejść, ale o tym jeszcze nie będę mówił w tym odcinku. Będą odcinki poświęcone każdej drużynie z osobna i gdzie będę przybliżał sylwetki zawodników, czego od nich się spodziewać, czego ja będę od nich wymagał, czy jakiegoś rozwoju i tego typu właśnie rzeczy. Następną informacją, którą dostaliśmy, jest informacja, że trener Kwangdong Freecs Alvingo opuścił drużynę. I ja to przyjmuję do informacji i wam przekazuję tylko, bo nie wiem, co o tym po prostu sądzić tak naprawdę, bo nie znam zbytnio tego trenera, no. A propos trenerów, to jeszcze do T1 wraca Kkoma. Kkoma kojarzony oczywiście z T1 z ich złotymi czasami tak naprawdę 2013, 15 i 16 rok, gdzie oczywiście pełna dominacja tak naprawdę była wtedy SKT, a ostatnie lata są kojarzone głównie z Vici Gaming, gdzie Kkoma pracował w Chinach bodajże przez rok. Później również pracował w Damwon Gaming i ostatnim jego tak naprawdę trenerskim sukcesem jest oczywiście wygrana w Asian Games, gdzie Korea zdobyła złoty medal. I teraz właśnie ten oto kkOma powraca do T1, a z T1 za to odchodzi trener Roach i trener Sky, którzy są kojarzeni z tego, że w tym roku oczywiście <laughs> z T1 wygrali Mistrzostwa Świata, gdzie ogólnie cały ten sztab trenerski jeszcze z Mistrzostw Świata, czyli Roach, Sky i Tom, tak naprawdę musieli zastąpić Bengiego, który odszedł w czasie jeszcze Summer Splitu, ale za to trener Tom przedłużył <laughs> kontrakt z T1. Nie będzie już head coachem, tylko coachem, a head coachem zostanie kkOma z informacji, jakie dostaliśmy. Następną drużyną, którą będziemy omawiać, jest Liiv Sandbox. Liiv Sandbox, które przedłużyło kontrakt z Wheelerem i Clearem, czyli z junglerem i z toplanerem. Również do Liiv Sandbox przechodzi Hena oraz Jonghun. Henę możemy kojarzyć głównie z tego roku z tej takiej drużyny jak OK Bro i tak nie obejrzałem może jakiejś nie wiadomo jak dużej ilości meczy tego zespołu, ale z tego, co pamiętam, to Hena był jednym z jaśniejszych punktów tej właśnie oto drużyny. A Jonghuna oczywiście możemy kojarzyć z drużyny Astralis, gdzie nie wydaje mi się, że był najlepszym jej zawodnikiem i tak też mi się wydaje, że nie był najlepszym supportem w LEC, bo wyżej sobie oczywiście cenię Mikyxa. Ale wiadomo, że zmiana środowiska nie zawsze dla zawodników koreańskich jest najłatwiejsza i taki powrót Jonghuna do Korei może tylko skutkować tak naprawdę pozytywami dla niego właśnie. Kolejne informacje, jakie napłynęły do nas, są właśnie z byłej drużyny Heny, czyli z OK Bro. I są to takie informacje jak to, że Karis, czyli midlaner, przedłużył kontrakt, a także Gideon i Envy dołączają, czyli jungler i AD carry. Wracając jeszcze do T1, to T1 postanowiło przedłużyć kontrakty z Zeusem, Gumayushim i Kerią. Owner i Faker mieli kontrakty, Faker jeszcze na 2 lata ma, a Owner ma jeszcze na rok. Wszyscy zawodnicy przedłużyli o rok właśnie kontrakt i naprawdę jestem ciekaw, co ta drużyna pokaże w tym nadchodzącym roku. Będę miał naprawdę wysokie oczekiwania a propos Spring Splitu na pewno, ale do tego przejdziemy w innym odcinku poświęconym właśnie T1. Następnymi informacjami, które dostaliśmy, pochodzą z obozu Nongshim Red Force, gdzie trener Coco przedłuża kontrakt, Dyndyn i Fiesta też będą właśnie w tej drużynie, gdzie Dyndyn przedłużył kontrakt, a Fiesta zadeklarował, że zostanie na przyszły rok, bo Fiesta miał kontrakt jeszcze. A teraz przechodząc do różnych plotek, jest największą plotką tak naprawdę jest skład Gen.G, który wygląda na papierze potężnie, czyli na topie Kiin, na dżungli Canyon, na midzie Chovy oczywiście, na AD Carry, co nie jest plotką, tylko Peyz po prostu ma kontrakt dalej z Gen.G i na suporcie Lehends. A propos tego ostatniego, to Lehends oczywiście grał w Gen.G, więc byłby to wielki powrót. Topside Gen.G na pewno wymagał zmiany, tak mi się wydaje, bo nie da się konkurować na turniejach międzynarodowych, mając Dorana. Właśnie tam, gdzie inni toplanerzy po prostu mogą go zdiefować, jak tylko chcą. I tak szczerze, to Kiin jest upgrade'em względem Dorana. Tylko nie podoba mi się zmiana na dżungli, bo zmieniając Canyona, znaczy, przepraszam, zmieniając Peanuta na Canyona, drużyna ta może się borykać z brakiem shotcallingu, gdzie jest to ważna <laughs> część gameplayu jednak, gdzie widzieliśmy już tak naprawdę w tym roku na własnych oczach, że drużyny właśnie z brakiem takich zawodników, którzy potrafią shotcallować, gubią się. I takim przykładem w tym roku jest z kolei jedna drużyna, która się nazywa D plus Kia, gdzie jedynym shotcallerem tak naprawdę chyba był Kellin, bo Canyon nie jest shotcallerem, Showmaker też nie jest shotcallerem, Deft nie jest shotcallerem i Canna też nie jest shotcallerem. I tak naprawdę wtedy tylko był Kellin. A w poprzednich latach, gdzie Damwon tak naprawdę miało swoje najlepsze lata, było dwóch shotcallerów i był to Beryl, a także Ghost, co jest nieoczywiste, ale tak. Ghost, czyli AD Carry były D plus Kia, był shotcallerem w tej drużynie. I to jest jedyny mój znak zapytania wobec tej drużyny. Czy problem z shotcallingiem będzie na tyle duży, że ta drużyna nie poradzi sobie, czy to na podwórku swoim, czy na turniejach międzynarodowych. Podczas montowania odcinka jeszcze sypnęła bomba na Twitterze, że zawodnikami D plus Kia zostaną Kingen, Lucid i Aiming. Kingen, czyli były zawodnik Hanwha Life Esports, między innymi MVP Worldsów 2022, Na dżunglę oczywiście Lucid, czyli były, znaczy <laughs> były, no, dżungler Akademii D plus Kia, który był uważany za jednego z lepszych zawodników, który po prostu swoim performancem zasługiwał na to, żeby występować w jakiejś drużynie z LCK. Nie, szczerze nie sądziłem w to, że to będzie D plus Kia, że po prostu zastąpią Canyona Lucidem, ale okej, bardzo odważny ruch. No i na AD Carry będzie Aiming, Aiming, czyli były AD Carry KT Rolster. I tak szczerze nie wiem, co myśleć o tych zmianach, bo wymiana Kany na Kingena nie jest jakaś niesamowita. Wymiana Canyona na Lucida nie wiem tak naprawdę. Może Lucid jest shotcallerem, tego nie wiem. LCK Challengers nie oglądałem, przyznaję się. Tylko z tego, co ludzie mówili, to mam informacje jakieś o nim. No i wymiana Defta na Aiminga to też nie jestem tak jakoś mocno przekonany do tej zmiany, ale zobaczymy, co będzie z tym składem. I <laughs> mam nadzieję, że to już wszystko, co dzisiaj. Mam nadzieję, że to już wszystkie informacje, jakie dzisiaj nas zaskoczyły, i dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Zostawiajcie łapki, suby i komentarze a propos tego, jakich zmian byście chcieli w LCK, co się by miało zmienić i co uważacie o aktualnych transferach. I to tyle.